Widzowie, w tym odcinku będziemy, będzie tutorial, jak y, mieć płaską rozdzielczość w Fortnite. Y, klikacie na y, klawiaturze Windows A. Ja nie umiem tej literki wymawiać, ale pewnie wiecie, o co mi chodzi. Wpisujecie tutaj procent app data procent. Klikacie OK. Tutaj klikacie to app data, tu nic nie robicie, klikacie tu app data i patrzcie, tutaj local. E, teraz tutaj szukacie Fortnite Game. Klikacie, klikacie saved, klikacie to drugie config, klikacie Windows Client, Game User Setting i szukacie takiego czegoś jak ee, chwilka. Hmm, gdzie to jest? Resolution size X. Czekaj, nie wiem, czy widzicie. Nie, tutaj. Resolution size X, resolution size Y i tutaj też. Tutaj wbijacie tysiąc czterysta, znaczy ja mam taką, możecie sobie inną ustawić, ale ja mam taką. tysiąc czterysta, tysiąc sto, nie. Dobra. I klikacie Enter, klikacie tutaj plik i zapisz, C, albo C T L S po prostu. Klikacie X, X, potem wchodzicie w Fortnite. Dobra. Włączy się. Dobra, widzimy się, jak się włączy. Więc... I oto jest efekt. Na filmie tego za bardzo nie widać, ale jest piękna stara rozdzielczość. Tak to wygląda wszystko. Może wszędzie jest taka rozdzielczość. Tutaj <laughs> nawet też postacie wystawają. No i jest gites. Więc widzimy się w następnym filmie. Więc no.